Witaj na naszym kanale Historie z ciemności. Zanim zaczniesz, naciśnij lubię to i zasubskrybuj, abyśmy mogli dalej tworzyć takie historie. Zaczynamy. Dom, w którym zamieszkała moja córka, od zawsze mnie niepokoił. Nie chodziło nawet o sam budynek stary, skrzypiący, o zimnych ścianach i wąskich korytarzach. Coś było nie tak z ludźmi, którzy w nim mieszkali. Odkąd Karolina wyszła za Kamila, coraz rzadziej się odzywała. Twierdziła, że jest zmęczona, że wszystko jest w porządku, ale wiedziałam, że kłamie. Przestała się uśmiechać. A potem zaczęła unikać kontaktu wzrokowego, nawet ze mną i jej własną matką. Zaniepokoiło mnie to na tyle, że w końcu pojechałam do nich bez zapowiedzi. Wzięłam ze sobą zabawki dla mojego wnuka, Igorka. Miał dopiero sześć lat. Żywe, wrażliwe dziecko z ogromnymi, brązowymi oczami. Był moim oczkiem w głowie. Gdy zapukałam, drzwi otworzyła matka Kamila, pani Halina. Zawsze miała lodowaty uśmiech. Patrzyła na mnie z góry, jakbym nie była wystarczająco dobra dla jej rodziny. Karolina śpi, powiedziała chłodno. I Igor też. Proszę nie przeszkadzać. Ale coś w jej głosie brzmiało sztucznie. I wtedy usłyszałam odgłos. Tłumiony jęk. Cichy, przeciągły dźwięk dochodzący z góry. Jakby ktoś próbował krzyczeć, ale nie miał siły. Czy Igor jest chory? Zapytałam, nie kryjąc niepokoju. Słyszałam coś. On często tak udaje. Kamil mówi, że to przez jego wyobraźnię. Trzeba go uczyć dyscypliny, powiedziała obojętnie. Nie wierzyłam w ani jedno słowo. Minęłam ją i wbiegłam po schodach. W pokoju dziecięcym panował półmrok. W rogu leżał Igor. Nieruchomy. Bez wyrazu. Oczy miał uchylone, a z ust ciekła mu ślina. Był nieprzytomny. Boże święty! Krzyknęłam. Karolina! Ale nikt nie przyszedł. Schwytałam za telefon, ale zanim zdążyłam wybrać numer alarmowy, Kamil stanął w drzwiach. Nie dramatyzuj, mamo. On tak robi, gdy nie dostaje tego, czego chce. Spojrzałam na niego w osłupieniu. On potrzebuje lekarza, teraz. Nie. On potrzebuje dyscypliny. Przestaniesz go rozpuszczać, jeśli zaczniesz słuchać ludzi z doświadczeniem. Zamarłam. Miałam ochotę rzucić się na niego, wyrwać mu syna i uciec. Ale coś mnie powstrzymało. Coś było nie tak z tym domem. Zabrałam Igora w ramiona. Był ciepły, ale z jego czoła spływał pot. Oddychał płytko, jakby walczył o każdy oddech. Gdy próbowałam przejść obok Kamila, chwycił mnie za ramię. Nie ruszysz się stąd bez naszej zgody. Wtedy z dołu dobiegł głos Haliny.
Zostaw ją. I tak nie uwierzą w to, co widziała. Zadrżałam. Czy oni naprawdę pozwoliliby mu umrzeć? Ale zanim zdążyłam podjąć jakąkolwiek decyzję, Igor otworzył oczy. I szepnął coś, czego nigdy nie zapomnę. Babciu, dziura, pod łóżkiem, ona tam mieszka. Zamarłam. Spojrzałam pod łóżko, ale nic tam nie było. Tylko ciemność. Zbyt gęsta jak na zwykły cień. Wtedy nagle Igor znów stracił przytomność. I usłyszałam ciche, nieludzkie chichotanie dochodzące z podłogi. Igor ocknął się dopiero wieczorem. Siedziałam przy nim od kilku godzin, opierając czoło o jego łóżko. Karolina w końcu zeszła na dół, z cieniami pod oczami, jakby nie spała od tygodni. Usiadła obok mnie i dotknęła dłoni syna. Nie powinno cię tu być, mamo, wyszeptała. On potrzebuje pomocy. A oni, spojrzałam na drzwi, za którymi zniknęli Kamil i Halina, oni nic nie robią. Karolina skinęła głową, bez siły. Ale ty nie wiesz, co się tu dzieje. Chciałam zapytać więcej, ale Igor się poruszył. Otworzył oczy. Były inne. Nie wyglądały już jak oczy dziecka. Nie było w nich strachu ani niewinności. Były szkliste, głębokie i nieruchome. I wtedy powiedział coś, czego nie byłam w stanie zrozumieć. Talmer in ha donurche esawat, hultar wa setre. Karolina zamarła. Co on powiedział? Nie wiem, odpowiedziałam, ale coś w brzmieniu tych słów sprawiło, że zrobiło mi się zimno. To nie był żaden znany mi język. Ani europejski, ani semicki, ani nawet jakakolwiek znana gwara. On mówi to od dwóch tygodni. Karolina spojrzała mi w oczy. Zawsze w nocy. Szeptem. Gdy śpimy. Ja to nagrałam, ale kiedy próbowałam odtworzyć, dźwięk zniknął z telefonu. Zignorowałam narastającą panikę. Chciałam być logiczna, rozsądna. Może ma gorączkę? Może to efekt czegoś neurologicznego? Ale wtedy Igor powtórzył słowa, tym razem głośniej. Z naciskiem. Z agresją. Talmr in cha do nurche. Powietrze w pokoju się zmieniło. Lampka przy łóżku zamigotała, a z sufitu dobiegł suchy trzask. W tym samym momencie zza drzwi dobiegł kobiecy krzyk Halina. Wybiegłam z pokoju. Zeszłam po schodach. Na dole zobaczyłam coś, czego nie zapomnę do końca życia. Halina stała przy ścianie, blada jak papier. Na podłodze przed nią leżały dziesiątki martwych owadów. Wszystkie identyczne, czarne, błyszczące chrząszcze o długich czułkach. Ich odnóża były ułożone jakby celowo. W krąg. One wyszły z szafy Igorka, wyszeptała Halina. Znowu?
On ją przywołuje. Tę z podłogi. Spojrzałam na nią jak na wariatkę. Co pani wygaduje? Ale ona tylko pokazała mi rękę. Miała na niej spalony ślad dłoni. Dziecięcej dłoni. Dotknął mnie. Nie pozwolę mu więcej. Ja już przez to przechodziłam z Kamilem. Myślałam, że to się skończyło. Ale to, to wróciło. Zaczynałam tracić oddech. Co pani ma na myśli, przez to przechodziłam z Kamilem? Halina spojrzała mi prosto w oczy. Kamil też mówił w tym języku, kiedy był mały. Ale nauczyłam się go ignorować. I zniknęło. Przestało go prześladować, gdy przestaliśmy się bać. Wtedy usłyszałyśmy trzask z góry. Drzwi do pokoju Igora zatrzasnęły się z hukiem. Pobiegłyśmy na górę. Ale nie dało się ich otworzyć. Za drzwiami było słychać tylko chrapliwy śmiech. Nie należał do dziecka. Karolina stała na korytarzu, drżąc. On nie pozwala mi wyjść. Nie Igor. On. I wtedy znów usłyszeliśmy ten głos. Z wnętrza pokoju. W tym samym nieznanym języku. Ale tym razem mówiły dwa głosy naraz. Jeden dziecięcy. Drugi kobiecy. Zimny. Mroczny. Nurche? Nurche esawat. Talmerin waa, matresita. Karolina krzyknęła. Halina zaczęła się modlić. A ja stałam, z dłonią na zimnej kłamce i rozumiałam tylko jedno. To coś nie mówiło tylko przez mojego wnuka. Ono było tu. W środku. W domu. Od dawna. Zamknęłyśmy się w sypialni gościnnej. Igor nadal był w swoim pokoju, zamknięty. Gdy próbowałam tam wrócić, coś odepchnęło mnie od drzwi. Niewidzialna siła. Karolina płakała bezgłośnie, a Halina modliła się i szeptała stare zaklęcia, których nie rozpoznawałam. Nie spałam. Całą noc czytałam. Przeszukiwałam wszystkie możliwe strony o egzorcyzmach, oczyszczaniu przestrzeni i rytuałach chroniących dzieci przed złymi bytami. Większość z nich była zbyt skomplikowana, ale kilka wskazówek się powtarzało. Sól. Lusterka. Szałwia. Ogień. Przedmioty z osobistym znaczeniem. O świcie podjęłam decyzję. Nie oddam Igora tej rzeczy. Nie pozwolę, żeby skończył jak Kamil, martwy wewnętrznie, zamknięty, bez duszy. Weszłam do kuchni. Znalazłam słoik z grubą solą, starą świeczkę w szafce i dwie zasłony z wszytymi lusterkami. Pod poduszką Igora leżał jego rysunek, stara kartka przedstawiająca kobietę z czarnymi oczami, stojącą pod łóżkiem. Wzięłam wszystko, co miałam, i ruszyłam do jego pokoju. Drzwi były nadal zamknięte.
Ale gdy dotknęłam klamki, coś się zmieniło. Cisza. Głęboka, nienaturalna. A potem klik. Same się otworzyły. Igor siedział na łóżku. Nieruchomy. Wpatrzony w jeden punkt. Kochanie, szepnęłam. To ja. Babcia. Pamiętasz mnie? Ale nie odpowiedział. Z jego ust znów wydobył się tamten język. Rozsypałam sól w krąg wokół łóżka. Przymocowałam lusterka do ścian i postawiłam świecę obok jego rysunku. Potem wyciągnęłam pęk szałwi, który wcześniej suszył się w kuchni Haliny. Nie wiedziałam, czy zadziała, ale musiałam spróbować. Zaczęłam szeptać. Zostaw go. Nie należy do ciebie. Nie ma tu miejsca dla cienia. To dziecko jest światłem. Szałwia zaczęła się tlić. Dym był gęsty i lekko niebieski. Wydawało mi się, że słyszę syk. Igor szarpnął się. Spojrzał na mnie. Babciu, ona się złości, wyszeptał. Nie chcę odejść. Pod łóżkiem coś się poruszyło. Wiedziałam, że muszę to zrobić teraz. Wsunęłam pod łóżko miseczkę z solą, zawiniętą w szalik Igora, jego rysunek i srebrny łańcuszek, który dałam mu na chrzest. Osobiste przedmioty. Sól. Odbicie. Intencja. I wtedy ziemia zadrżała. Nie mocno. Ale wyraźnie. Wszystkie lusterka pękły naraz. Świeca zgasła. I coś wypełzło spod łóżka. Nie miało kształtu. Było cieniem, który nie rzucał cienia. Wydawało dźwięk jak skrzypienie starych drzwi i jęk z głębi studni. Rzuciłam w to coś garścią soli. Zawyło. Igor krzyknął. Karolina wbiegła do pokoju. Mama, co się dzieje? Nie patrz. Trzymaj Igora. Ale Karolina już patrzyła. Zamarła. I wtedy coś się zmieniło. To coś spojrzało na nią. I odeszło. Rozpłynęło się w podłodze. Dym szałwi zniknął, a świeca zapaliła się ponownie sama. Igor upadł na poduszki. Uśmiechnął się lekko. Już poszła. Ona bała się ciebie, babciu. Minęło kilka dni. Halina wyprowadziła się bez słowa. Kamil zamilkł, nie był w stanie wytłumaczyć niczego. Karolina odzyskała siłę. Igor znów się śmiał. Ale ja wiem jedno. To coś nie zniknęło na zawsze. Tylko się cofnęło. Czeka. I jeśli kiedyś wróci, będę gotowa. Bo teraz wiem, że najgorsze duchy nie przychodzą z cmentarza. One rodzą się w rodzinie. Ale mam nadzieję, że w końcu zrozumie, że na ziemi nie ma dla niego miejsca.